W dniu dzisiejszym krętymi ścieżkami zawędrowaliśmy do Sosnowca. Zapraszam Państwa na spacer na teren nieistniejącej już kopalni węgla kamiennego Sosnowiec, gdzie został tylko szyb Anna. Na wieży szybowej szybu Anna wybudowano ściankę wspinaczkową przez prywatnego inwestora, która została otwarta osiemnastego grudnia dwa tysiące dwunastego roku. Kopalnia węgla kamiennego Sosnowiec powstała pod nazwą Fanny. Następnie nosiła nazwę Renard. Została zlikwidowana trzydziestego pierwszego grudnia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego roku po stu czterdziestu latach istnienia. Ostatnią tonę węgla wydobyto trzeciego stycznia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego ósmego roku. Na terenach pokopalnianych powstają obecnie zakłady przemysłowe i usługowe. Pamiątką z czasów, w których kopalnia prowadziła eksploatację węgla, pozostaje zachowana konstrukcja wieży wyciągowej. Muszę jeszcze w tym miejscu powiedzieć o jednej rzeczy, że kopalnia ta nosiła również nazwę Stalin, a dopiero później została nazwana kopalnią Sosnowiec. Kopalnia węgla kamiennego Sosnowiec posiadała dwa poziomy wydobywcze, poziom dwieście osiemdziesiąt i poziom czterysta pięćdziesiąt metrów. Dnia dziesiątego stycznia dwa tysiące pierwszego roku wycofano załogę z dołu, wyłączono zasilanie i zaczęto zatapianie wyrobisk podziemnych. Na terenie kopalni Sosnowiec znajdowały się również inne szyby. Szyb Sosnowiec, wybudowany w roku tysiąc osiemset osiemdziesiątym dziewiątym, a zlikwidowany w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym. I szyb Eugeniusz, wybudowany w roku tysiąc osiemset osiemdziesiątym dziewiątym i zlikwidowany w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym piątym roku.
Krętymi ścieżkami dotarliśmy już do końca tego odcinka. A ja dziękuję za uwagę i zapraszam do komentowania, lajkowania i subskrybowania mojego kanału. Jak również zapraszam na kolejny film.